Okay na ba? Nakita mo yung mic?
Ej, a czy tylko ja mam tak, że jak piję gazowaną wodę, to się czuję, jakby ona była taka pikantna? Czy znowu tylko ja tak mam? Tylko ty? Okej. Ja się tak, ja się, ja, ja nie piję gazowanych rzeczy bardzo, bardzo dużo. Czasami sobie jakąś kolkę tam wypiję, ale ja piję mało, a wody gazowanej nienawidzę. A jak ją piję, to czy jakby ona była taka pikantna. I dla mnie na przykład pasta do zębów też jest w chuj pikantna. Ja bardzo często, jak myję zęby, to mi łzawią oczy, bo to jest takie pikantne dla mnie. No.